Poznałam. Ona, nie ona. No, ona. Po psie poznałam, wiesz?
Małgorzata Pera, dyrektor Biura Promocji Miasta.
Mnóstwo namiotów za panią dyrektor. Pięknie pachnie, jest kolorowo. Co to za targi?
Skoro pięknie pachnie i mnóstwo namiotów, to najbardziej popularne targi w mieście, czyli targi Lubuskie Kulinaria Regionalne. Masę wystawców, ponad 70 wystawców, którzy będą nas, w sensie odwiedzających targi, raczyć, zachęcać do kupna i do degustacji różnych wyrobów. Wędlin, serów, miodów, nalewek różnego rodzaju. Będzie też można popróbować kuchni niektórych restauracji z Gorzowa, z regionu. W samej hali również atrakcja, jak zawsze na kulinariach, wystawa Piwo i Birofilia. Też z roku na rok coraz większa, coraz więcej wystawców. Z takich ciekawostek, jeśli chodzi o eksponaty, żeby wszystkiego nie zdradzać, powiem, że będą zestawy kapsli do piwa z motywami zwierzęco-roślinnymi. Obiecał nam wystawca, że będzie również piwo, które kosztuje prawie 100 zł. Jako ciekawostka. Świeże piwo, bo będą też takie piwa, których chyba byśmy się nie odważyli spróbować nawet z lat 60. Godziny 16 w dniu dzisiejszym będziemy mogli bawić się na zewnątrz hali, na placu targowym. Pogoda, jak widać, dopisuje i taki mamy plan, żeby dopisała do niedzieli włącznie.
No właśnie, bo to jest piątek, jutro sobota, w sobotę jakie atrakcje?
W sobotę podstawową atrakcją będzie odszpuntowanie beczki i uroczyste otwarcie festiwalu piwnego, oczywiście na zewnątrz, tak, na placu targowym, godzina 14. Oprócz tego z atrakcji do południa, właściwie od godziny 12 do 18 będzie nam przegrywał zespół Wabank, zespół gorzowski. Na małej scenie tutaj przy ogródkach z browarem regionalnym. Natomiast na drugim placu targowym, tam gdzie jest miejsce imprezy masowej, o godzinie 20 koncert zespołu Formacja Nieżywych Schabów, na który wszystkich serdecznie zapraszam. Wstęp wolny.